Dzisiaj robimy rekord 10 koła lajków. Kurwa, robimy to.
Radziu.
Po sukienkę.
5 złotych. Zadzwoń głosem Janiny po sukienkę Zary, spytaj, jaka to firma, babka odpowie Zara, odpowiedź, dobra, dobra, poczekam,
Apteka, proszę. Halo?
Halo?
poczekam.
Proszę, apteka?
Halo, jest dobry. Słyszy mnie pani?
Tak, słyszę, no proszę.
Proszę pani, bo ja się wywaliłem. Halo?
Tak, dodzwonił się pan do apteki.
Tak, ja wiem.
Radzio. 10 złotych.
Proszę pani, coś na zęby.
Siemano Meduska, zadzwoń do weterynarza, że krowa rodzi i nie wiesz, co robić, Kongo będzie, pozdrawiam wariacie.
Coś na zęby.
Ale co ma być na zęby, przepraszam?
Bo ja się wywaliłem i mi krew z pyska leci. I ja by się bym chciał...
Niech pan dzwoni na pogotowie. Skoro pan się wywrócił i to, no proszę zadzwonić na pogotowie.
Nie, ale to...
Ja panu nie udzielę pomocy niestety przez telefon.
Ale nie, ja nie chcę pomocy, ja nie chcę pomocy, jakiś lek przeciwbólowy, czy u was dostanę?
No oczywiście, tylko że czy pan na coś choruje?
Mi krew z pyska leci teraz, bo...
Niech pan dzwoni na pogotowie, to zaopatrzą panu tą ranę.
Nie!
No ja panu nie pomogę przez telefon, bardzo pana proszę.
Ja po prostu w mebel pisnąłem, jak poleciałem, tylko to nic poważnego, tylko ząb mi
Wojtas. 20 złotych. Siemano byku, ogień napięty biceps.
No to proszę zatamować krwawienie.
Dobrze, a lek, bo to boli.
Rozumiem, no to proszę, jeżeli dysponuje pan środkiem przeciwbólowym w domu, na który pan nie jest uczulony, środki przeciwbólowe, jest to paracetamol bądź ibuprofen.
A mogę ja tego zęba wyrwać w cholerę, bo tak mnie napieprza, że nie wytrzymam.
Proszę pana, czy pan robi sobie żarty ze mnie?
Co?
Czy pan sobie robi żarty ze mnie?
Pani se robi ze mnie żarty?
Nie, czy pan sobie robi żarty? Ja próbuję panu pomóc, pan mi mówi tutaj takim językiem. Ja proszę pana, żeby zadzwonił pan na pogotowie, jeżeli potrzebuje pan pomocy w opatrunku.
A ja nie.
Ja panu nie pomogę.
Ja kiedyś zadzwoniłem na pogotowie i dostałem karę, że niepotrzebnie. Halo?
Jestem, no tylko ja bardziej już panu nie pomogę. Proszę zatamować krwawienie, jeżeli ma pan...
Ja mam wrażenie, że pani sobie ze mnie żarty stroi.
Nie, proszę pana, to pan ze mnie robi sobie żarty, bo cały czas panu mówię, co pan ma zrobić i proszę pana, żeby zadzwonić na pogotowie, bo nie jestem w stanie panu udzielić pomocy, będąc w aptece.
Tak, pani ze mnie robi sobie żarty. Bardzo mi przykro. Bardzo, bardzo mi przykro, że pani ze mnie żarty sobie robi.
Mhm.
Bardzo.
Nie robię sobie żadnych żartów, pan mi tu mówi, że panu krew leci z twarzy, no to proszę to zatamować. Ja panu nie pomogę przez telefon. Pomoże panu pogotowie, jak przyjadą, zaopatrzą i wtedy ranę i zdezynfekują i zabezpieczą.
Ale pani sobie, ale przed chwilą pani przyznała sobie, że pani robi sobie ze mnie żarty.
Nie, ja się pana zapytałam, czy pan ze mnie robi żarty, mówiąc o jakimś wyrywaniu zęba.
Bo mnie napieprza.
Ja nie jestem dentystą.
Pani robi sobie ze mnie żarty. Bardzo mi przykro.
Nie, nie, to jest koniec.
<laughs> Ja pierdzielę.